Dzień dobry. Mam teraz takie 4 obiektywy i nigdy nie wiem, która kamera mnie bierze. A jednak ta. Kiedyś powiedziałam, i to było w tym roku, że skończę wszystkie projekty, które mam zaczęte. To była bardzo nierozsądna deklaracja. To nie powinno pójść w internet. Ale słowo się rzekło i jakby bez paniki, dopiero pół roku minęło, jeszcze mamy pół roku, żeby nad tym popracować. To, co mam na sobie, to jest mój kolejny projekt do przeróbki. Lubię ten sweter. Bardzo spoczko sweter, ale jak już widzicie, chwilę posiedziałam i zobaczcie, co się dzieje. On mnie rozbiera. Nie, nie chcemy, żeby tak było. Ja lubię, jak sweter swetruje, niech robi swoją robotę, dlatego będzie trzeba go tu podciągnąć. I wiem, że tam są różne sposoby. Można tu wszyć jakąś gumkę albo zrobić coś innego, my zrobimy coś innego. Czy Państwo widzą? Tak jak tu jest zakończone. Zakończone w ten sposób, że jest normalnie tak jak tu. Prawe oczka zakończone normalnie. To jest normalne zakończenie, tak się nazywa ta metoda. Ta metoda się nazywa normalne zamykanie oczek. Więc w tym normalnym zamykaniu oczek tak się fajnie wywija. I to jest to, co chciałam. Chcieliśmy tak. Mamy tutaj dołek, dół. I też tak zamknęłam, żeby się wywijało, ale żeby wyglądało, że jakby mam sweter na swetrze. To dorobiłam tutaj taki ściągacz. I będziemy chcieli, czyli ja i wy, bo oglądacie, podobny efekt uzyskać tu do góry, żeby to ściągnąć jakoś tak bardziej. No wiecie, to jest bawełenka. Bawełna po noszeniu, przy noszeniu będzie się rozciągała. Bawełna się kurczy przy praniu. W kontakcie z wodą, jak wyschnie, to się delikatnie podkurcza, jak się nosi, to się rozłazi. Prosto zapamiętać, dżinsy. Bić się w dżinsy po praniu, a później ponosisz tydzień i z tyłka lecą. Więc zaraz się przebiorę w coś innego, żeby nie siedzieć na golasa. I tutaj wezmę druciki, podbiorę oczka. Podbiorę oczka tak dziwnie, żeby zostawić takie wywinięcie. I tutaj się podbiorę. Tylko jeszcze nie wiem, czy to robić w kolorze różowym, czy w brązowym, tak jak na dole, zobaczymy. A teraz ja jem śniadanko. Croissanta! Santa, bo miało być po polsku. Croissanta jem, słuchajcie, z serkiem pleśniowym, z miodem i gruszką. Czy u Was w Lidlu też już nie ma zwykłych croissantów? U nas są tylko jakieś pistacjowe i z nadzieniem orzechowym i nie ma już zwykłych i musiałam iść do znienawidzonej Biedronki. Napiszcie w komentarzach, czy robicie zakupy w Lidlu, czy w Biedronce. Jak robicie w czymś tam droższym, no to twoje zdrowie.
Może dla odmiany w tym filmie się przedstawię. Cześć, jestem Julia, jestem dziewiarką, ręcznie barwię włóczki już od 6 lat. Mam swoją działalność, w której prowadzę sklep z ręcznie barwionymi włóczkami. No i gitara i ładniej, piękniej poszło. Dobra, najem się i zaczynam. Pojedzona i teraz sięgam po moje druciki. To jest etui, które dostałam od Kokonków za free 2 lata temu, więc to nie jest film sponsorowany, ale pokażę i powiem, że dostałam za darmola. Natomiast ono mi się sprawdza, ja je używam, są w nim druty i normalnie je przechowuję, już pokazuję, jak to wygląda. Tutaj sobie trzymam króciutkie druciki, tutaj sobie trzymam druty na żyłce, a tu sobie trzymam same żyłki. Czy to są wszystkie moje druty? Nie. Nie, drodzy Państwo, ja kiedyś kupowałam dużo, kiedyś myślałam, że jako osoba w internecie muszę mieć wszystko, kupowałam wszystko, co było najnowsze, najnowsze tui, najnowsze druty, czego nie kupowałam, to dostawałam. Po co mi to było, nie mam pojęcia. No ale teraz co mam, to używam i naprawdę praktycznie nie kupuję już nic. Oczywiście z dziewiarskich rzeczy. Ej, a chcecie blok reklamowy? To taki słaby blok reklamowy, bo ja na nim nic nie zarobię, ale pokażę Wam coś fajnego. To zaczniemy od drutków, bo ja będę używała druty i to są druty Knit Pro Mindful, krótkie. One nie są takie jak normalne druty. To jest normalny drut, który ma ileś tam centymetrów. Nie pytajcie mnie ile, przecież ja z linijką mam to sprawdzać naprawdę. Długie to długie. A to są krótkie, bo są krótsze. Widzicie Państwo? Różnica jest taka, poza długością, że na tych długich nie zrobicie dekolciku, tylko trzeba używać Magic Loopa. A do krótkich mają krótkie żyłki. To jest żyłka Swivel, coś takiego, fioletowa. Są jeszcze niebieskie z Mindfula, ale po co niebieskie, jak można mieć fioletowe? One są obrotowe. Wiecie, co to znaczy? To znaczy, że tutaj następuje rotacja. To można kręcić. To w tym miejscu. To trzymam nieruchomo, a to kręcę. Je się dokręca. Ja nie wiem, jak wy zaawansowane jesteście w tym dzierganiu, więc ja to wytłumaczę po prostu jak koleżance. Żyłeczka wygląda tak i ma gwincik, a drucik wygląda tak i też ma gwint. I to się po prostu wkręca i tyle. Więc można sobie wymieniać rozmiary. To, co ja lubię robić, podkreślam wielokrotnie. Mam też taki filmik, gdzie ja podaję dużo takich porad dziewiarskich. Dzisiaj będzie jedna w gratisie, że prawy drut ma mieć rozmiar taki, jakim chcę dziergać, a lewy może być mniejszy. I to ze spokojem. Tutaj mam akurat tylko pół rozmiara, ale może być większa różnica, dlatego że dziergamy przecież prawym drutem.
A z lewego te oczka tylko spadają, więc będą spadać łatwiej, jak drut będzie cieńszy. To jest super, to jest porada w pytę, naprawdę. Więc ja takimi krótkimi drucikami, widzicie, one tak ledwo, ledwo, żeby tutaj przerabiać, będę robiła ten dekolcik, ale miał być blok reklamowy, to pokażę Wam ile rzeczy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Kulniemy kostką. Jaką kostką chcemy kulnąć? Ile ścianek? Nie chcę za dużo rzeczy pokazywać, weźmiemy chyba te. Stół jest brudny, ale to nie jest taki brud, który ja jestem w stanie wytrzeć, to jest brud, który zostanie już z tym stołem na zawsze. Nie o to chodzi. Kulamy. Weźmiemy kostkę najpierw, chcę różową. I kulamy. Ile rzeczy pokazać w bloku reklamowym? 4. Jak się bawić, to się bawić. Pierwszą rzeczą już było etui. Etui polecam w kokonkach. Link na dole. Druga rzecz to niezmiennie woreczek od Krystyny, mojej koleżanki. I Krystyna, patrzcie, jakie fajny ma tu kołnierz. Robi woreczki w różnych rozmiarach, szyje w pięknych wzorach. Jak ona zobaczy na YouTubie, że ja znowu pokazuję te trzmiele, to mnie powiesi. Bo wy później pytacie, a ja widziałam takie trzmiele, a ona już nie ma tej tkaniny. <laughs> Nie pytajcie o trzmiele. Idźcie sobie zobaczyć, jest dużo innych ładnych toreb, dużo innych ładnych toreb, naprawdę, polecam. Krystyna szyje i ja używam non-stop. Rzecz trzecia. Bo to nie jest tak, że ja mam tylko jedną koleżankę. Mam jeszcze koleżankę Zochę. I Zocha interesuje się, zajmuje się ceramiką i robi takie prześliczne guziczki ceramiczne. I to jest wszystko ręcznie robione, ręcznie malowane. Patrzcie. Cudowne guziczki. Co to słońce w ogóle? Cały maj go nie było, a teraz się popisuję, bo ja nagrywam. Widzicie, takie piękne guziczki robi moja koleżanka Zocha. I czwarta rzecz, którą Wam polecam, stoi tutaj. Bo ja stwierdziłam, że się teraz zorganizuję i wszystko posprzątam i będzie pięknie, więc kupiłam bardzo dużo pojemników z Ikei i one leżą na ziemi. Nie zorganizowałam się, zrobiłam bardziej zorganizowany syf po prostu, ale to są takie pojemniki i one są wpyte. Wchodzi jeden w drugi, więc nawet jak są puste, niezorganizowane, to patrzcie na to. Jeden, drugi, cyk. Zajmuje miejsca tyle co jeden. Mają pokryweczki i są naprawdę spoczko i mam ich dużo i dokładny link do dokładnie tego modelu też Wam podam na dole, bo jestem po prostu miła, elegancio, ale zgromadziliśmy się tutaj w innym celu. Niestety ja teraz już muszę wyjść z domu, więc jak wrócę, to wrócę jako odmieniony człowiek, ale wtedy zabierzemy się już za faktyczne dzierganie. Ja musiałam wyjść z domu w bardzo ważnej sprawie.
Teraz już wróciłam i możemy się dać do pracy. Tu widzicie za mną włóczki z najnowszej kolekcji. Jest to kolekcja, która będzie kawowa. To Wam powiem i nikt inny nie będzie wiedział. Będzie to kolekcja związana z kawą. Taki będzie motyw przewodni. Taka jest moja główna inspiracja. I mam tutaj właśnie takie też mini motki. Jakiś ptak mi tu śpiewa. Chyba kos. Ostatnio tak słyszałam, że to kosy tak śpiewają. W ogóle się nie znam i to nie ma znaczenia, że ja chodziłam do podstawówki i tam wtedy tego uczyli, ja już nie pamiętam. I właśnie takie tycie motyczki już sobie wyschły i one są takie. O. Mam tutaj też taki i taki. I mam jeszcze już pierwszą próbeczkę, ona jeszcze nie jest wyprana. Taka próbeczka. Już mi tu leżą, a jak leżą, to ja już bym je dotykała, więc ja tutaj sobie odłożę. I zabieramy się do pracy, którą mieliśmy robić w pierwszej kolejności. Czyli sweter. Mam sweter, muszę podebrać oczkę. Biorę w tym celu druty, biorę sobie 4 mm i zacznę tutaj moją pracę. Problem polega na tym, że... Nie, w sumie nie ma problemu. Nie ma problemu. Zrobię to takimi kolorami, ponieważ stwierdziłam, że nie chcę mieć brązowego przy twarzy. Biorę dwie niteczki i jakoś to podbiorę. Nie wiem jak. Tak wygląda całe moje dzierganie. Nie mam pojęcia, co robię, ale robię. I zrobię jakoś i jak jakoś mi wyjdzie, no to super. A jak nie wyjdzie, to wtedy się będę martwiła, co dalej. Na razie nie wiem, co robię. To nie jest sposób, w jaki powinno się to robić. To ja nie wiem, jakie są zasady w ogóle. Kto te zasady w ogóle wymyśla? Kto wymyśla w ogóle te wszystkie nazwy? Wiecie, Italian cast on, coś tam, cast off, long tail, tubular. U mnie sposoby się dzielą na normalny, dziwny i wymyślny. Nie ma znaczenia we wzorze, jak jest napisane, żeby nabrać oczka, bo nabieramy metodą, która jest nasza ulubiona i którą umiemy. Ja tak podchodzę do wzorów, tak zresztą podchodzę do życia. To tam autor coś miał na myśli, no i spoko, że miał coś na myśli, to nie znaczy, że nie mogę zmienić absolutnie wszystkiego. Włóczki, liczby oczek, sposobu nabierania, podbierania i zamykania. Wszystko mogę robić jak chcę. Nikt mi nie zabroni. I tutaj część z Was siedzi i takie no, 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 ja wiem. Tylko ludzie się boją o tym mówić w internecie. Ale to, wiecie, między nami. To za internet wyjść nie może. Tu jesteś u siebie, tu możesz po swojemu. Tu nikt cię nie oceni. I obecnie wygląda tak. Nie wiem, czy coś widzicie, czy nie.
Jak nie widzieliście, to trudno. Dobra, kochane moje duszyczki. Dobra, pokażę wam, jak skończę. Kochani widzowie, zbliżamy się do końca. I im bliżej końca, tym więcej nabieram wątpliwości, czy to był dobry pomysł. <laughs> Pomysł był świetny, ale wykonanie może być beznadziejne. Niezadowalające może w tym być, że to może nic nie zrobić, nie zmienić absolutnie nic. Tak mi się wydaje, że wiecie, to mi w ogóle do góry nie podciągnie, tylko się rozflaczy tak samo jak cała reszta. Jest taka opcja. Zostało mi dosłownie kilka oczek do zamknięcia i ja już się tak bardzo stresuję tym, że, znaczy, <laughs> no bardzo się stresuję, wiecie, to jest dużo powiedziane. Po prostu mam wątpliwość. Jaką metodą zamykam oczka? <laughs> No normalną. Prawe na prawą, lewo na lewo. Kto wie, ten wie. Staram się to robić najciaśniej jak potrafię, gdzie normalnie przecież staram się to robić najluźniej jak tylko się da. A teraz balansuję. Teraz balansuję pomiędzy nie wcisnę w to głowę, a na pewno zjedzie mi to z ramion. Co za emocje. Ktoś by pomyślał, dzierganie takie nudne hopy. Uwaga, będzie ubierane. Wiecie, jak to widzicie, to znaczy, że już tak wyszło, bo jakby mi nie wyszło, to bym wam nie pokazała. Nie no, żart. Cały mój kanał opiera się na tym, że wam pokazuję, co mi nie wyszło. Czy to wygląda dobrze? Idę zobaczyć. To nie wygląda dobrze. To wygląda doskonale. To jest dokładnie to, co ja chciałam. W końcu. Jakie to jest wygodne. Jakie to jest wygodne. W końcu. No elegancio. A, super. Nie no, cacy. Moim zdaniem absolutnie doskonale. Pięknie, cudownie. Zamykam z tyłu oczko, chowam niteczkę i dziękuję Państwu. Dziękuję, że byliście tu dzisiaj ze mną. Super. Świetnie. A ja się cieszę. Ale jestem sprawcza. Kto by pomyślał? Tu sobie trzymam dryty. Dryty! <clears throat> Tutaj sobie trzymam druty na żyłce.